O! Musimy zamknąć. Dobra, zamknęliśmy. I jedziemy w górę, czy tym razem jedziemy w dół. O! Zapowiada się bardzo ciekawie. Dobra, no zjechaliśmy, otwieramy, wychodzimy. No póki co ta relacja moja nie jest zbyt może ciekawa. O, w każdym razie jako twój prawnik razem powstrzymać od wszelkich nieostrożnych działań, innymi słowy nie rób niczego głupiego. Bla, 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 bla. O, wygrano pod warunkiem, że prześladowanie wszystkim istotami pozostaje zmysły. Wydaje mi się, że my jesteśmy chorym umysłowo artystą. Niby gra nas ostrzega przed epilepsją jakąś tam. Tak naprawdę to on ma epilepsję i ma chore wizje. Za dużo kolorów atakuje go. Co my tu mamy? Jakaś komora gazowa? Nie, jakieś tajne przejście. Nie wiadomo dokąd. Co w tym przejściu mamy? A szczury latają gdzieś tutaj. Kurek? Z wodą. Okej. Leci sobie woda czy krew? Bo tak ledwo widzę. No nic, no to niech sobie leci. To ktoś następny po mnie sobie umyje ręce albo najwyżej zęby. A jak widać, tędy nie możemy przejść, więc wchodzimy tu i jesteśmy w kiblu właśnie. O! Właśnie coś się dzieje z naszym protagonistą, naszym malarzem. I znowu nie widzimy naszego odbicia. A ktoś jest niewychowany. Nie potrafi spuścić wody w kiblu. No a spłuczka nie działa. Trzeba zadzwonić do hydraulika. Halo, Super Mario, proszę naprawić mi kibel. <laughs> No i co to kurwa jest? Dryfujące paskudztwo zatykają kanalizację futrowe w wodzie, nie dla mnie kąpiele. Czyli tutaj dużo szczurów jest ogólnie. W tej historii pojawia się mnóstwo szczurów. A, jednak da się dalej wejść. O proszę. A już myślałem, że to jest część nieinteraktywna i po prostu przeszkoda i dalej nie możemy przejść bez uruchomienia odpowiedniej kolejnej dźwigni, prawda? No ale dobra, idziemy dalej. I pstryczek, który nic nie daje. A drzwi zamknięte. Nie wiem, znajdujemy się w jakimś takim obszarze piwnicy?
No, jesteśmy w kolejnym miejscu. Co to w ogóle jest? Strzaskane butelki wina. Może to jest miejsce na wino? Winiarnia? Aha, okej, tu nic nie ma. Tutaj też nic nie ma i tu zapewne też nic nie będzie. Kurwa, jednak nie. O, kolejna wizja. Wow. Teraz jak będziemy szli, to ten obraz nam się będzie odpowiednio ustawiał. O cholera. No powiedz, że tutaj nic nie widać i po prostu musimy sobie tak schodzić i tak będziemy sobie schodzić. A ledwo co widzę tutaj przecież. O kurwa. Przecież już tutaj byliśmy. Chyba byliśmy. Nie pamiętam w sumie. Ale jeżeli to zaraz nie pierdolnie... No, tak jak sądziłem. Wszystko się unosi. Dograj pan melodię do końca, a wszystko jebnie i się znowu wystraszymy. W tej grze zauważyłem, jest coraz więcej właśnie straszaków. Ale nie takich wyskakujących. No i gra melodia. I ogólnie jest fajnie. Nie mamy tutaj żadnej interakcji, no to sobie idziemy i zaraz to wszystko jebnie w dół, bo grawitacja sobie zadziała. Ale to jest takie delikatne uczucie tutaj. Przechadzać się między tym przy przyjemnym akompaniamencie właśnie z fortepianu. Część rzeczy spada, część znowu wraca. Czy my mamy iść z powrotem tam? Ale mam wrażenie, że raczej nie. Po prostu musimy się gdzieś tutaj przebić. O, tak jak sądziłem. O, szlak. No i teraz wszystko jest opustoszałe. No i dokąd dalej iść? Chyba tam w miejsce te... Co to jest? Kuźwa, ledwo widać. O, kranik z wodą znowu kolejny. A cóż to?
I needed to remove the flesh from the bone.
Musiałem oddzielić mięso od kości.
At first I was lost as to how, but then I sawed it off with a handsaw, boiled it, then put the bone in a mortar.
Od początku nie wiedziałem, jak się za to zabrać, więc po prostu odpiłowałem ją brzeszczotem. Przygotowałem kość. Po czym wsadziłem ją do moździerza.
I had to get one, obviously.
Najpierw musiałem go sobie sprawić, w końcu nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłem.
This was not something I'd done before. Finally, I mixed the dust with some white paint.
Czy ja mam wrażenie, czy nasz kochany artysta, malarz, dorabiał sobie na chirurgii?
It made for a lovely undercoat.
I po prostu kroił jakiegoś człowieka, zajmował się zwłokami. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie wiem, nie mam pojęcia, czym on się dokładnie zajmował, ale mam wrażenie, że po prostu składamy sobie człowieka w takiej metaforycznej wizji ukończenia ostatniego obrazu. Tak, czyli po prostu ukończ dzieło, a my zbieramy jakieś ludzkie szczątki, które mamy poskładać i są sobie zrobić człowieka. Nie wiem, może kogoś bliskiego? Nie mam pojęcia. Dzień dobry i jesteśmy znowu w naszym gabinecie. Tym razem znowu tu jest porozpieprzane wszystko. Mnóstwo rzeczy poprzekładanych. Sztaluga dalej stoi. I nałóżmy naszą kość, tak? Potrzebujemy tej kości. Nasz obraz znów się zmienia i tym razem co nam będzie przypominał? Nadal ciężko stwierdzić. Chociaż mamy już jakiś zarys. Wygląda to na jakąś taką kobietę? Tutaj mamy korpus, taki tułów, bez ramion. Czy my składamy człowieka? Naprawdę, nie wiem, nie mam pojęcia. To jest wszystko mega, ale to mega przedziwne w tej grze. Wszystko jest tak zaskakujące. Skóra, krew, kości. A co nas czeka dalej? A list trzeba jeszcze sprawdzić. Ja nienawidzę, nawet teraz zagubiony, osamotniony, bezradny. Zawsze będziesz groteskowym nieporozumieniem, dokończ to, czyli aktualizuje nam się i przypomina list, tak? Przypomina? No, nazwijmy to tak. Dobra, tutaj już więcej nic nie znajdziemy. A co będzie dalej? Co jeśli zawiedziesz, poniesiesz porażkę? Co będzie dalej w czwartym rozdziale? Tego się dowiecie już niebawem. Musiałem podzielić ten trzeci rozdział, abyście po prostu mogli to spokojnie obejrzeć. A to jest zabieg celowy, no gdyż przypominam o blokadzie na dłużej niż 15-minutowe filmy. Warstwy strachu, Kiełbasa Malarz żegna się z wami i widzi w kolejnym, czwartym rozdziale, który również będzie prawdopodobnie rozbity na dwie części. Do zobaczenia.